Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Brookhaven. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. I pokażę wam nowe miejsce. Nie wiem, czy je widzieliście już. Nie wiem, czy już je widzieliście, ale ja go nie widziałam jeszcze. Gdzie ono jest? Z drugiej strony. Teleportujemy się pod jakiś dom. Chyba. Nie no, jest już. Czekajcie. Dobra, jest. Jest coś. Dobra, lecimy. Przepatrzymy sobie to nosem. To nosem. Jak tu się wchodzi? A, tak. No mogę tak przyjść. Dobra, wchodzi. Oh my god. To jest chyba... <clears throat> To jest chyba jakieś laboratorium. Pracownia... Nie, pracownik miesiąca. Ja. Nagrywam. Co to jest? Kto to jest? Kto chce? Nie, ubrałam się w coś. Czekajcie. Dobra, git. Tu mamy... Nie wiem, tu można coś robić, wystrzelić tą rakietę. Można jakoś wejść tam? Dobra, lecimy dalej obstawiać miejsce. Czy tu można jakoś wejść? O, odpaliłam zawór. Dawno nie grałam w Brookhaven, więc sorry za taką moją ten. Pokój odpadów. Dobra, wchodzimy. A, nic nie dzieje. A ja wiem, kiedy to się pojawiło. Nie wiem. Jestem ciekawa, czy to widzieliście, a ja tego jeszcze nie widziałam. Tu jest zamknięte. Czekajcie.
<clears throat> Może bym tak zrobiła. Dobra, da się pozbyć śpiwora. Tam jest jakieś pomieszczenie. Ja bym bardzo chciała tam wejść. Tylko to nie jest tak łatwe. Tu postawiłam. Kurde. Jest, kurde. Nie wiem, czy tam da się w ogóle wejść. No czekajcie, widzę to. Aha, tu nic nie ma, serio. No czekajcie. Kurde, nie da się. Kwaterę życia. Lecę na górę. To jest dom! Dom i pod spodem laboratorium. Jest to sala kontroli. Jezu, nie można wszystko kontrolować. Ale zarąbiste. Wchodzę jeszcze wyżej. Ja w ogóle sobie tak nie w temacie, ale sorry, że nie było tak długo odcinków, ale dobra. Odkręcam zawór. Chwila. Dobra, jestem. Odkręcam jeszcze jeden zawór. Jeszcze jeden. Czekajcie, bo tam jeszcze nic ja zaworów nie odkręciłem. A tam nie jest odkręcony. Dobra, dobra, lecimy. Ostatnia wieża, chodnik coś tam, nie znam.
Nie, ja się odkręciłam wszystkie zapory. Ej, dosłownie to ma kamerę. Aha. To jest tak ciemno. Było przed chwilą. No nie wiem. Czekajcie, tu jeszcze mogę zejść. A tam w grze jeszcze można było... O, to są na dół. O, helikopter. Lecimy helikopterem. Kurde. Uj. Nie wiem, co ja odwalam. Dobra, czekajcie. Ła! Czekaj. Ła. O co chodzi? Dobra, uciekam. O nie. Oh my god. Co to było? Co to było? Oh my god. Dobra, idę tam w dół. <clears throat> Może tam ale już nie lecę tym helikopterem. <clears throat> Nie wiem, co tu się zadziało. Nie wiem, to nie mój dom. To dobrze, to nie mój dom. No. Dobra, idziemy do tej windy. Zobacz, to jest kolejne piętro. Pokój odpadł. To tu przechodziłam. Nie, to nie... A, to jest wyjście, no tak. Czasem się gubię w tym domu i to jest przez ten dźwięk. Aha, wywaliło mnie. No to co już tego domu nie pozwiedzamy.
<clears throat> No podejrzewam, że to jest ta góra. No, podobno jest chyba jakiś nowy domek, ale nie jestem pewna, czy możemy zobaczyć. Kilka nowych domów możemy sprawdzić. Ta chyba widziałam, bo one są chyba stare. Nie wiem, czy to są nowe. Ale mam nadzieję, że tak, bo ich jeszcze nie widziałam. No dobra, więc wchodzimy. Ale tu jest fajny. Taki fajny vibe. I dobra, chodźmy od rana, tu chodźmy, fajne schody. I mamy tutaj kuchnię. Powiedz im coś. Tu mamy kuchnię, tu mamy garaż. Tu co my tu mamy? Otwieram drzwi. No kurde. Ej, ale fajne wyjście. Ale fajne wyjście. Tu gdzieś jest balkon. Tu mamy dwa balkony. Dobra, idziemy. Tu jest to. Aha. Tu jest łazienka, sypialnia. Dobra, to idziemy na górę. No tu mamy salon, jadalnię, kuchnię i salon. Dobra. Tu jest bardzo duży dom. Mamy tutaj przebieralnię, czy no, łazienkę i kolejną sypialnię. Dobra. Dobra, tutaj możemy sprawdzić ten drugi, a w sumie nie możemy, kurde.
Co tam jest gwiazdkowy? No to dobra, wyjdziemy i wejdziemy od nowa, żeby sprawdzić te domki. Dobra. Wchodzimy jeszcze raz. Dobra, i teraz będziemy poza ten drugi dom dla VIP-ów. Dobra, teleportujemy się pod jakiś dom, który jest wolny. I bierzemy ten fajny dom. Sprawdzamy. Dobra, zamykamy drzwi, tu mamy garaż. Muszę otworzyć te drzwi. O, tu mamy schody i windę. Tu mamy salon i tak, salon. Kuchnia plus jadalnia. No idziemy na dół. Druga kuchnia, sypialnia, salon. Aha. Aha, bo tu jest taki jakby blok. A tu mamy garaż. Tu jest winda, ja wolę iść schodami. Oh my god, ile tego. Tu mamy bibliotekę, tu jest sypialnia. O, fajne, bo jeszcze mam łazienkę do sypialni. A, i to wszystko na tym piętrze, no bo to wchodzimy wyżej. Bo ostatnie piętro mamy windę.
<clears throat> Mamy sypialnię i mamy garderobę. To też fajnie. I tu jest balkon. I to wszystko. Może ocencie w komentarzach, który domek lepszy. Mi się osobiście bardziej ten podoba, no ale to jest większy. No to do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!